Cześć, nazywam się Beata Pawłowska, jestem przedstawicielem firmy Grenke Leasing. Chciałam Wam dzisiaj opowiedzieć, jak można osiągnąć wyznaczone cele i rozwijać swoją firmę. Pokrótce opowiem, kim jesteśmy. Grenke Polska jest częścią grupy Grenke, która finansuje rozwój firmy już po, od ponad czterdziestu lat. Działa w trzydziestu dwóch krajach, na czterech kontynentach i posiada ponad sto czterdzieści placówek na całym świecie. W Polsce finansujemy od dwa tysiące trzeciego roku. Biznes wspieramy przede wszystkim małe i średnie przedsiębiorstwa. Dzieląc się swoją wiedzą i doświadczeniem zdobytym, chcemy wspierać w rozwoju firm, małych przedsiębiorstw, jak i tych dużych. Tak? Co, co głównie finansujemy, to potrzeby zakupowe w, w zakresie I T, oprogramowania, sprzętu foto, audio, wideo, budowlanego, telekomunikacyjnego i wiele innych rzeczy. Celem firmy jest głównie pomaganie. Już od wielu lat wspólnie z firmą B X współpracujemy ze sobą przy finansowaniu sprzętu foto. Finansujemy o wiele więcej niż myślisz. Technologie L E D, wyposażenie hoteli, urządzenia czyszczące, jak również systemy P O S czy meble biurowe, jak również oświetlenie. Mamy bardzo duży zakres finansowania różnych przedmiotów. Jeżeli będziecie mieli jakiekolwiek pytania, co, co chcielibyście sfinansować, zapraszam do kontaktu. Jesteśmy bardzo otwarci na przeróżne pytania. Jakie rodzaje leasingu firma Grenke oferuje? Leasing tradycyjny to jest popularna umowa leasingowa, leasingu operacyjnego. Zawiera z góry określony czas zależny od rodzaju środka trwałego, kończący się zwykle przeniesieniem prawa własności przedmiotu. Leasing nowoczesny, czyli tak zwany najem długoterminowy, który pozwala na elastyczne dobranie okresu umowy oraz swobodę wyboru rozwiązania po zakończeniu minimalnego okresu umowy. Jak sama, jak wcześniej wspomniałam, najem długoterminowy tutaj pozwala kliento, klientowi na, po zakończeniu na, na rozwiązanie różnych, na, na zakończenie z różnymi metodami umowy. Tak, albo można wymienić sprzęt na nowszy, nabycie sprzętu lub przedłużenie zakończenia umowy.
Jak również posiadamy taki produkt jak linia leasingowa FlexLine. Jest to tak zwana bezpłatna promesa przyznana na pełne dwanaście miesięcy. To idealne dopasowanie rozwiązania dla klientów, którzy planują większe inwestycje na e, dłuższy okres. Tak może wyjaśnię, jak to mm, od strony takiej technicznej, jak to wygląda, tak? Jeżeli ktoś ma z, z Państwa plany zakupowe na, na dłuższy okres, możemy taką zaproponować promesę, czyli to jest na zasadzie karty kredytowej, tak? Czyli po prostu mamy otwarty limit na pełne dwanaście miesięcy i w tym momencie, jeżeli wybierzemy, taki przykład dam, że jeżeli wybierzemy z przyznanych pięćdziesięciu tysięcy dziesięć tysięcy, my tylko koszty leasingowe liczymy od tych dziesięciu tysięcy. Natomiast pozostałe czterdzieści tysięcy pozostaje do wykorzystania do końca trwania okresu na umowie. Gdy, jeżeli powiedzmy limit nie zostanie wyczerpany, umowa przypada i tutaj nie są powiązane żadne koszty dodatkowe za, przyznan- za utracenie, że minął okres finansowania. Dlaczego leasing się opłaca? Tutaj przedstawię główne powody, skąd właśnie, dlaczego leasing się opłaca. To zakupy za, zakupy za gotówkę głównie zamrażają środki własne firmy, obniżenie, obniża płynność finansową i zobowiązanie jest jednorazowe. Przy kredycie odsetki mogą stanowić koszt uzyskania przychodów, skomplikowany proces księgowania, jak również obciąża firmę i zmienna jest rata o WIBOR. Przy leasingu raty leasingowe oraz pozostałe związane z umową koszty są kosztem dla firmy. Proste rozliczenie nie obciąża zdolności kredytowej i jest stała rata do końca trwania umowy. Zobowiązania okresowe są miesięczne lub kwartalne. Więc jak popatrząc pod stronę taką księgową, tak, odnośnie prowadzenia firmy, leasing jest jak najbardziej bardziej korzystniejszy dla, dla, dla firmy niż pozostałe wymienione sposoby finansowania. Dlaczego warto wybrać leasing Grenke? sto procent finansujemy danej inwestycji. Zapłata za przedmiot, za przedmiot leasingu jest brak angażowania swoich środków własnych. Łatwe planowanie. Jest to stałe i równe raty do końca trwania umowy, niezależne od WIBOR-u. Szybkość. Decyzje właśnie leasingowe są wydawane W zależności od kwoty leasingu, ale w ciągu dwudziestu czterech godzin jesteśmy w stanie wydać decyzję leasingową. Zarządzanie kosztami. Koszt raty leasingowej nie obciąża podatku dochodowego. Jest to bardzo ważna kwestia przy prowadzeniu firmy. Rozwój jest to uwalnianie środków zasobów firmy na inne sektory i wydatki w firmie. Elastyczność, szybki dostęp do nowoczesnej technologii. Konkurencyjność. Stała optym-, jest, jest, mamy stałą optymalizację rozwoju infrastruktury firmy. Bezpieczeństwo, stabilny i zaufany partner, partner, który działa w Polsce od dwa tysiące trzeciego roku. Komunikacja. Mamy dobry, e, kontakt i wsparcie osobiste doradcy. E, jest, e, do każdej transakcji mam, dany klient ma swojego prywatnego opiekuna. Przydatny, mamy tutaj właśnie li-, leasing w Grenke również możemy złożyć poprzez leasing online. Wniosek jest dość szybki, ponieważ tylko wystarczy wejść na stronę w w w kropka grenke kropka p l. W zakładce leasing tradycyjny można obliczyć koszty danego leasingu, jeżeli mamy planowane zakupy, jak również złożyć wniosek online. Jest to bardzo łatwa procedura, ponieważ możemy złożyć to o każdej porze i kolejnego dnia my będziemy widzieć, że dany wniosek do nas wpłynął i będziemy mogli wydać decyzję leasingową. Jak również na stronie B I K S mamy zaproponowane rozwiązanie, że możemy, można kupić bezpośrednio za naszym pośrednictwem. Przy złożeniu zamówienia w koszyku będziemy mogli również za tym pośrednictwem sfinansować dane zakupy. Posiadamy również strefę klienta, gdzie przy wydaniu decyzji pozytywnej, jak również przy podpisaniu dokumentów umowy będzie, będzie, będzie udostępniony dostęp do strefy klienta, gdzie będzie można zobaczyć wszystkie swoje faktury, jak również skan umowy leasingowej i oraz mm, mm, patrzeć na swoje płatności, czy została dana rata została zapłacona w terminie. Jest to bardzo wygodne, ponieważ firma ma kontrolę nad swoimi płatnościami, jak również jeżeli będzie wymagana dana faktura za dany okres, a powiedzmy księgowa nie będzie jej posiadała, będzie wystarczyło tylko wejść, zalogować się na st-, na strefę klienta i będzie można własnoręcznie pobrać brakujące dokumenty.
Mamy na stronie internetowej, tak jak wspomniałam wcześniej, mamy udostępniony szybki kalkulator. Jest to e, obliczenie opłat leasingowych i sprawdzenie i, i przy okazji złożenie wniosku leasingowego. Mamy właśnie, można wybrać wnios-, e, można wybrać wniosek online, tak? I tutaj bez problemu można złożyć e, z, zakupy. E, Przy, pozostawiam na dole tutaj swoje kontakt, tak, do, do przedstawiciel, przedstawicieli w, do firmy Grenke. Na, w Poznaniu mamy dyrektora regionalnego, pana Dominika Ruśniaka, jak również jestem opiekunem do Państwa, tak, z, z Warszawy, gdzie można spokojnie do mnie napisać czy zadzwonić. Śmiało odpowiem na wszelkie pytania lub jak, jak, jak się pojawią jakieś niejasności. Dziękuję.